Październikowy wieczór 1995 roku spowił Warszawę chłodną mgłą. Na scenie Miejskiego Centrum Kultury przy ulicy Marszałkowskiej trzy dziewczyny w niebiesko-białych strojach cheerleaderek kończyły swoją prezentację przy dźwiękach muzyki pop lat 90. Kasia Nowak, 17-letnia kapitan drużyny, wykonywała ostatni element choreografii z gracją, która przyciągała wzrok całej widowni. Fantastyczne dziewczyny! Krzyczał konferansjer, gdy Kasia, Magda Wiśniewska i Ania Kowalczyk kłaniały się publiczności. Była to część festiwalu Nowa Warszawa, Nowe Jutro, wydarzenia mającego celebrować transformację Polski i jej stolicy po upadku komunizmu. Za sceną panował typowy chaos po występie. Dziewczyny pakowały swoje rzeczy do sportowych toreb, śmiejąc się i omawiając swój występ. Widziałyście twarze ludzi, gdy robiłyśmy ten flip? Chichotała Magda, przeczesując swoje jasne włosy. Myślałam, że pan dyrektor zemdleje. Ania, najcichsza z trio, uśmiechnęła się nieśmiało. Moja mama będzie tak dumna. Powiedziała, że nie może przyjść, bo ma dodatkową zmianę w szpitalu, ale obiecała, że obejrzy nagranie. Kasia sprawdzała zawartość swojej torby po raz drugi. Dziewczyny, musimy się pospieszyć. Ostatni autobus odjeżdża o 22:03, a ja obiecałam mamie, że będę w domu przed północą. Warszawa w 1995 roku była miastem kontrastów. Stare komunistyczne bloki mieszkalne sąsiadowały z nowymi, kolorowymi reklamami zachodnich firm. Ulice były pełne nadziei, ale także niepewności. Dla młodych ludzi jak Kasia, Magda i Ania był to czas możliwości, ale także wyzwań. Kasia, zawołał znajomy głos. Dziewczyny odwróciły się i zobaczyły Piotra Zalskiego, 20-letniego studenta ASP, który często fotografował lokalne wydarzenia kulturalne. Mogę zrobić wam szybkie zdjęcie na pamiątkę, dla szkolnej gazety? Kasia spojrzała na zegarek. Szybko, Piotr. Naprawdę musimy złapać ten autobus. Piotr ustawił dziewczyny pod jasnym światłem reflektora sceny. Uśmiechnijcie się. To było naprawdę niesamowite przedstawienie. Po zdjęciu dziewczyny pospieszyły w stronę wyjścia. Na zewnątrz padał lekki deszcz, a ulice Warszawy lśniły w świetle latarni. Centrum Kultury znajdowało się w dzielnicy, która przeszła znaczną transformację. Stare socjalistyczne budynki były remontowane, a nowe biura i sklepy otwierały się co miesiąc. Idźmy przez Park Świętokrzyski, zaproponowała Magda. To najkrótsza droga do przystanku. Ania wahała się. Czy to bezpieczne o tej porze? Słyszałam, że... Ania, to nie te czasy, przerwała jej Kasia. Już nie żyjemy w komunizmie. Poza tym jesteśmy razem. Gdy szły przez park, rozmawiały o swoich planach na przyszłość. Kasia marzyła o studiach psychologicznych na Uniwersytecie Warszawskim. Magda chciała zostać dziennikarką i pisać o przemianach zachodzących w Polsce. Ania, córka pielęgniarki i mechanika, marzyła o zostaniu lekarką, choć wiedziała, że rodzina ma ograniczone środki finansowe. Wiecie co? Powiedziała Kasia, zatrzymując się pod latarnią.
Obiecajmy sobie, że bez względu na to, co się stanie, zawsze będziemy przyjaciółkami. Że za 20 lat nadal będziemy się spotykać i wspominać ten wieczór. Dziewczyny położyły ręce jedna na drugiej w geście przyjaźni. Obiecuję, powiedziała Magda. Ja też, dodała Ania. To był ostatni raz, gdy ktokolwiek widział je żywe. Następnego ranka rodzice dziewczyn zadzwonili na policję. Kasia nie wróciła do domu. Magda nie było w jej łóżku. Ania zniknęła bez śladu. Komisarz Stefan Grabowski, doświadczony policjant, który pamiętał jeszcze czasy PRL-u, przejął sprawę. W swoim biurze w komendzie przy ulicy Wilczej, otoczony aktami i papierami, próbował złożyć w całość fragmenty tej zagadki. Ostatni raz widziano je opuszczające Centrum Kultury około 21:00, mówił do swojej młodszej partnerki aspirant Anny Kowalskiej, świeżo po Akademii Policyjnej. Miały iść na przystanek autobusowy przy Placu Konstytucji. Anna, 24-latka o ciemnych włosach i przenikliwych oczach, studiowała mapę dzielnicy. Sprawdziłam już z kierowcami autobusów, nikt ich nie pamiętał. Ale to był wieczór festiwalowy. Było dużo ludzi. Co z tym fotografem? Piotr, jak mu tam... Zalski. Rozmawiałam z nim. Powiedział, że zrobił im zdjęcie około 20:00 i to było wszystko. Wydaje się szczery. Komisarz Grabowski westchnął. Warszawa lat 90. była miastem w transformacji, ale także miejscem, gdzie stare i nowe problemy się przeplatały. Przestępczość rosła, policja była niedofinansowana, a społeczność dopiero uczyła się funkcjonować w nowej rzeczywistości. Anna, sprawdź wszystkie szpitale, schroniska, dworce. Może się gdzieś ukrywają. Może coś się stało i boją się wrócić do domu. Ale w głębi duszy komisarz Grabowski wiedział, że to nie będzie takie proste. Zima 1995 roku była w Warszawie szczególnie sroga. Śnieg pokrył miasto grubą warstwą, a sprawa znikniętych cheerleaderek nadal pozostawała nierozwiązana. Aspirant Anna Kowalska nie mogła o niej zapomnieć. Każdego dnia, dojeżdżając do pracy komunikacją miejską, przygląda się twarzom młodych kobiet, licząc w skrytości ducha, że może zobaczy Kasię, Magdę czy Anię. Anna, musisz to zostawić, powiedział komisarz Grabowski podczas jednej z ich rutynowych odpraw w styczniu 1996 roku. Mamy inne sprawy, nowe przypadki. Rodziny dziewczyn zgłosiły je jako zaginione. Dokumenty są złożone. Robimy, co możemy. Ale Anna nie mogła się poddać. Wieczorami po służbie chodziła na własną rękę po miejscach, gdzie mogły być widziane ostatnio. Rozmawiała z bezdomnymi w okolicy dworca centralnego, sprawdzała schroniska dla młodocianych, odwiedzała skłoty w opuszczonych budynkach. W lutym 1996 roku spotkała się z rodzinami dziewczyn w małej kawiarni przy ulicy Nowy Świat. Lokalizacja była symboliczna. Ta ulica, podobnie jak cała Warszawa, przechodziła metamorfozę. Stare, socjalistyczne sklepiki były zastępowane nowymi, zachodnimi markami.
Maria Nowak, matka Kasi, była kobietą po 40 pracującą jako księgowa w państwowej firmie, która właśnie przechodziła prywatyzację. Jej oczy były czerwone od płaczu, ale w głosie słychać było stalową determinację. Kasia nie uciekłaby tak po prostu, mówiła, ściskając szklankę herbaty. Ona była odpowiedzialna, planowała studia, miała chłopaka, Marcina. Wszystko było poukładane. Janina Wiśniewska, matka Magdy, była dziennikarka w lokalnej gazecie. Podczas spotkania trzymała w rękach notes, jakby nadal pracowała nad artykułem. Moja Magda była ciekawa świata, to prawda, mówiła, ale nie była nierozsądna. Gdyby chciała gdzieś pojechać, powiedziałaby mi. Rozmawiałyśmy o wszystkim. Helena Kowalczyk, matka Ani, była najbardziej załamana. Pracowała jako pielęgniarka w szpitalu dziecięcym i widziała dość cierpienia w swojej pracy, ale zniknięcie własnej córki było czymś, na co nie była przygotowana. Ania była najcichsza z nich, szeptała. Czasami myślę, że może być tak przestraszona, że nie potrafi wrócić do domu. Może gdzieś się ukrywa i czeka na odpowiedni moment. Anna słuchała ich historii, notując każdy szczegół. Dowiedziała się, że dziewczyny były przyjaciółkami od szkoły podstawowej, że razem marzyły o założeniu profesjonalnej grupy tanecznej, że planowały wspólną wycieczkę do Krakowa na wiosnę. Czy w ostatnich tygodniach przed zniknięciem zauważyły panie coś niezwykłego w zachowaniu dziewczyn? Pytała Anna. Może wspominały o kimś nowym, o jakichś planach? Maria Nowak zamyśliła się. Kasia ostatnio dużo rozmawiała przez telefon. Myślałam, że to Marcin, ale gdy go pytałam, mówił, że nie rozmawiał z nią tak często. To był pierwszy trop, który wydawał się obiecujący. Anna spędziła następne tygodnie na sprawdzaniu połączeń telefonicznych. W 1995 roku telefony komórkowe były rzadkością w Polsce, więc większość rozmów odbywała się przez telefony stacjonarne. System telekomunikacyjny przechodził modernizację, co oznaczało, że niektóre zapisy były dostępne, inne nie. W marcu 1996 roku Anna odkryła coś interesującego. W ostatnim tygodniu przed zniknięciem Kasia odebrała kilka telefonów z numeru zarejestrowanego na firmę budowlaną Nowa Warszawa Specjalist OO, przedsiębiorstwo, które specjalizowało się w renowacji starych budynków i budowie nowych osiedli mieszkaniowych. To może być ważne, powiedziała do komisarza Grabowskiego. Ta firma pracowała przy kilku projektach w centrum miasta. Może ktoś z personelu poznał dziewczyny. Kierownik firmy, Marek Kowalski, bez związku z Anną, był mężczyzną po 50, który dorobił się majątku na transformacji gospodarczej Polski. Jego biuro znajdowało się w nowo wyremontowanej kamienicy przy ulicy Brackiej. Nie pamiętam żadnych kontaktów z młodymi dziewczynami, powiedział, gdy Anna i komisarz Grabowski przyszli go przesłuchać. Mamy wielu pracowników, głównie mężczyzn. Budowa to ciężka praca, ale telefony z pańskiego biura to może być błąd w systemie.
Wie pani, jak to jest z tą nową telekomunikacją. Wszystko się modernizuje, czasami są pomyłki. Anna nie była przekonana, ale bez konkretnych dowodów nie mogła posunąć śledztwa dalej. Wiosna 1996 roku przyniosła nowe wyzwania. Warszawa przygotowywała się do ważnych wyborów, sprawa dziewczyn stopniowo znikała z pierwszych stron gazet. Komisarz Grabowski został przeniesiony do innej jednostki, a Anna otrzymała nowego partnera. Słuchaj, Kowalska, powiedział nowy komisarz Andrzej Rutkowski. Rozumiem, że ta sprawa jest dla ciebie ważna, ale musimy być realistami. Trzy młode kobiety zniknęły bez śladu. Nie ma ciał, nie ma świadków, nie ma konkretnych podejrzanych. Może po prostu wyjechały z kraju. Teraz granice są otwarte, młodzi ludzie emigrują. Anna wiedziała, że ma rację, ale coś w tej sprawie nie dawało jej spokoju. Wieczorami czytała akta, analizowała każdy szczegół, szukała połączeń, których mogła wcześniej nie zauważyć. W czerwcu 1996 roku, podczas rutynowej kontroli w opuszczonej fabryce na przedmieściach Warszawy, znaleziono rzeczy osobiste. Torebkę Magdy z dokumentami i kilka przedmiotów należących do pozostałych dziewczyn. Znalezisko było jednak nietknięte przez kilka miesięcy, co oznaczało, że nie można było określić, kiedy dokładnie zostało tam pozostawione. To pierwszy konkretny ślad, powiedziała Anna do komisarza Rutkowskiego. Musimy przeszukać całą okolicę. Poszukiwania trwały tydzień. Przeszukano każdy budynek, każde piwnice, każdy teren w promieniu kilometra od fabryki. Nie znaleziono jednak nic więcej. Sprawa została oficjalnie zamknięta we wrześniu 1996 roku z adnotacją „Zaginięcie bez wiadomych okoliczności”. Anna otrzymała awans i została przeniesiona do Wydziału Kryminalnego, ale nigdy nie zapomniała o Kasi, Magdzie i Ani. Przez kolejne lata, już jako doświadczona detektyw, Anna powracała do tej sprawy. Sprawdzała nowe bazy danych, analizowała podobne przypadki z całego kraju, utrzymywała kontakt z rodzinami dziewczyn. Ale ślady jakby znikały w chaosie transformacji ustrojowej Polski. W 2005 roku, w 10. rocznicę zniknięcia, lokalne media przypomnały sprawę. Anna udzieliła wywiadu dla Gazety Wyborczej, w którym przyznała, że sprawa nadal jest dla niej otwarta. Te dziewczyny miały marzenia, plany, przyszłość przed sobą, mówiła w wywiadzie. W tamtych czasach wszystko się zmieniało tak szybko, że łatwo było zagubić się w tym chaosie. Ale nie można po prostu zapomnieć o ludziach, którzy zniknęli. Artykuł wzbudził pewne zainteresowanie, ale nie przyniósł nowych informacji. Sprawa Kasi, Magdy i Ani stopniowo przechodziła do kategorii zimnych spraw, nierozwiązanych, ale nieaktywnych. Anna Kowalska, teraz już komisarz Anna Kowalska, nigdy się nie poddała. W jej biurze, na ścianie za biurkiem, wisiało zdjęcie trzech uśmiechniętych dziewczyn w strojach cheerleaderek. To było ostatnie zdjęcie, jakie zrobił im Piotr Zalski tamtego październikowego wieczoru 1995 roku. 20 lat później Warszawa była już całkowicie innym miastem. Nowoczesne wieżowce z szkła i stali dominowały nad linią horyzontu. Stare komunistyczne bloki były wyremontowane lub wyburzone, a miasto tętniło życiem jako jeden z najważniejszych ośrodków gospodarczych Europy Środkowej. Mark Thompson, 36-letni fotograf dokumentalista z Chicago, przyjechał do Warszawy w ramach projektu o transformacji postkomunistycznych miast. Jego specjalnością była fotografia industrialna, uwiecznianie zmian w krajobrazie miejskim, dokumentowanie tego, jak stare ustępuje miejsca nowemu. Europa Wschodnia to fascynujący region, mówił do swojej asystentki Pauliny, młodej Polki, która pomagała mu w komunikacji i organizacji. To nie tylko historia, to żywa transformacja. Chcę pokazać Amerykanom, jak bardzo zmieniły się te miejsca. Paulina Kowalczyk, to nie był przypadek, że nosiła to samo nazwisko co jedna z zaginionych dziewczyn, ale w Polsce to popularne nazwisko, była absolwentką dziennikarstwa na Uniwersytecie Warszawskim. Znała historię swojego miasta i chętnie opowiadała Markowi o różnych lokalizacjach. Jeśli chce pan zobaczyć prawdziwe kontrasty, powinniśmy pojechać na Pragę, sugerowała podczas jednej z ich wycieczek po mieście. Tam są jeszcze stare fabryki, opuszczone budynki. Niektóre są remontowane, inne stoją puste od lat. W trzeci dzień swojego pobytu Mark i Paulina pojechali na prawobrzeżną Pragę. Ta dzielnica Warszawy przechodziła gentryfikację, ale wciąż zachowywała swój postindustrialny charakter. Stare fabryki, magazyny i warsztaty były stopniowo przekształcane w lofty, galerie sztuki i modne restauracje. Tu jest! Wykrzyknęła Paulina, wskazując na kompleks starych budynków fabrycznych przy ulicy Ząbkowskiej. To była fabryka tekstylna, zamknięta w latach 90., teraz ma być przekształcona w centrum artystyczne. Mark był zachwycony. Stare, ceglane budynki z charakterystycznymi kominami i wielkimi oknami przedstawiały dokładnie to, czego szukał. Symboliczne połączenie przeszłości i przyszłości. Można tam wejść? Pytał, przygotowując swój sprzęt fotograficzny. Oficjalnie nie, ale ochrona nie jest zbyt ścisła. Artyści często tam przychodzą, żeby malować graffiti albo robić zdjęcia. Weszli przez luźno zabezpieczone wejście. Wnętrze fabryki było jak podróż w czasie. Stare maszyny tekstylne pokryte kurzem, długie korytarze z popękanymi ścianami, pomieszczenia pełne starych dokumentów i śmieci zostawionych przez poprzednich właścicieli. Mark był w swoim żywiole, fotografując każdy szczegół. Światło wpadające przez brudne okna tworzyło dramatyczne efekty na jego zdjęciach. To jest niesamowite, mówił, kręcąc głową z podziwem.
To jak archeologia industrialna. Paulina chodziła za nim, czasami tłumacząc polskie napisy na starych maszynach lub wyjaśniając historyczne konteksty. W jednym z pomieszczeń na pierwszym piętrze zatrzymała się przy starych szafkach metalowych. Mark, popatrz na to, powiedziała, wskazując na jedną z szafek, której drzwiczki były lekko uchylone. Mark podszedł bliżej. W środku szafki leżały różne przedmioty, stare gazety, jakieś dokumenty, a na górnej półce coś, co wyglądało na torbę sportową. Myślisz, że to bezpieczne? Pytał Mark. Pewnie zostawione przez jakichś artystów albo bezdomnych, odpowiedziała Paulina, ale można sprawdzić. Mark ostrożnie wyjął torbę. Była to niebieska torba sportowa z logo szkoły średniej. Kiedy ją otworzył, jego serce zaczęło bić szybciej. W środku znajdowały się stroje cheerleaderek, niebiesko-białe, dokładnie takie, jakie mogły nosić nastolatki w latach 90. Pod strojami były dokumenty, legitymacje szkolne, notatniki, zdjęcia. Paulina, to może być ważne, powiedział Mark, jego głos brzmiał napięcie. Te rzeczy wyglądają na bardzo stare. Paulina spojrzała na legitymację. Jej twarz zbladła. Mark, to są dokumenty z 1975 roku. Patrz, Kasia Nowak, Magda Wiśniewska, Ania Kowalczyk. Te nazwiska brzmią znajomo. Mark fotografował każdy przedmiot, każdy dokument. W jednym z notatników znalazł list napisany w młodzieżowym stylu. Kochana Kasiu, jutro jest nasz wielki dzień. Pokaz będzie niesamowity. Pamiętaj o tym, co planujemy na później. Nie możemy nikomu powiedzieć, to nasza tajemnica. Magda już wszystko załatwiła. Do zobaczenia po występie. Ania. Paulina, myślę, że powinniśmy zadzwonić na policję, powiedział Mark. To może być związane z jakąś starą sprawą kryminalną. Paulina kiwnęła głową. Tak, te nazwiska. Kojarzę je skądś. Może słyszałam o jakiejś starej sprawie zaginionych osób. Po 2 godzinach na miejsce przyjechała komisarz Anna Kowalska. Teraz była już 50-letnią kobietą szanowaną w warszawskiej policji, ale gdy zobaczyła te przedmioty, poczuła się jak 24-letnia aspirant z 1995 roku. To są rzeczy Kasi, Magdy i Ani, powiedziała. Jej głos drżał lekko. Po tylu latach Mark i Paulina patrzyli na nią z zaciekawieniem. Zna pani tę sprawę? Pytał Mark. To była moja pierwsza poważna sprawa, odpowiedziała Anna. 1995 rok. Trzy nastolatki, cheerleaderki, zniknęły po przedstawieniu. Nigdy ich nie znaleźliśmy. Anna ostrożnie przejrzała wszystkie przedmioty.
Oprócz strojów i dokumentów była tam jeszcze jedna rzecz. Stary aparat fotograficzny z niewywoływaną kliszą. To może być klucz do rozwiązania zagadki, powiedziała Anna. Jeśli kłasza jest nienaruszona, mogą na niej być ostatnie zdjęcia dziewczyn. Tego samego wieczoru, w laboratorium kryminalistycznym, technik wywołał kliszę. Zdjęcia były zamazane przez 20 lat, ale kilka było czytelnych. Pokazywały dziewczyny w tej samej fabryce, w której Mark znalazł ich rzeczy. Na jednym ze zdjęć widać było także częściowo twarz mężczyzny, starszego, w średnim wieku. Mamy pierwszy konkretny trop od 20 lat, powiedziała Anna do swojego zespołu. Jutro zaczynamy od nowa. Mark i Paulina zostali poproszeni o pozostanie w Warszawie jako świadkowie. Mark był podekscytowany. Jego projekt fotograficzny nabrał zupełnie nowego wymiaru. To niesamowite, mówił do Pauliny. Przyjechałem tu dokumentować zmiany architektoniczne, a znalazłem się w środku 20-letniej zagadki kryminalnej. Paulina była zamyślona. Te dziewczyny były w moim wieku, gdy zniknęły. To znaczy, miałyby teraz tyle lat, co ja. To straszne myśleć, że przez wszystkie te lata ich rodziny nie wiedziały, co się stało. Wieczorem Anna Kowalska siedziała w swoim biurze, patrząc na stare zdjęcie trzech uśmiechniętych cheerleaderek. Po raz pierwszy od 20 lat czuła, że może być blisko rozwiązania tej sprawy. Kasia, Magda, Ania, szeptała. Może wreszcie dowiem się, co się z wami stało. Wywoływanie kliszy z aparatu znalezionego w torbie zajęło ekspertom kryminalistycznym cały dzień. Anna Kowalska niecierpliwie czekała na wyniki, po raz pierwszy od lat czując, że jest blisko rozwiązania zagadki sprzed 20 lat. Dr Tomasz Świerczyński, ekspert od analizy starych materiałów fotograficznych, wezwał Annę do laboratorium następnego dnia rano. Komisarz Kowalska, powiedział, rozłożył na stole kilka zdjęć. Udało mi się odzyskać 8 zdjęć z tej kliszy. Są mocno uszkodzone przez czas, ale kilka rzeczy można wyraźnie zobaczyć. Anna nachyliła się nad stołem. Pierwsze zdjęcie pokazywało dziewczyny w strojach cheerleaderek, ale nie podczas oficjalnego występu. Były w jakimś pomieszczeniu, które wyglądało jak biuro czy składzik. To nie jest miejsce publiczne, zauważyła Anna. To wygląda jak prywatne pomieszczenie. Popatrzcie na to zdjęcie. Doktor Świerczyński wskazał na kolejną fotografię. Tu widać częściowo twarz mężczyzny. Starszy, około 50, w garniturze. Anna wpatrywała się w rozmazaną twarz. Coś w tych rysach wydawało jej się znajome, ale nie mogła sobie przypomnieć skąd. A to jest najbardziej interesujące. Ekspert pokazał ostatnie zdjęcie. Tu widać fragmenty dokumentów na biurku. Można odczytać część nazwy firmy. Nowa War. Reszta jest nieczytelna. Anna poczuła dreszcz. Nowa Warszawa. To ta firma budowlana, z którą sprawdzaliśmy połączenia telefoniczne w 1996 roku. Tego samego dnia Anna pojechała ze swoim zespołem do starej siedziby firmy Nowa Warszawa z OOO, a przy ulicy Brackiej. Budynek był już opuszczony, Firma przeniosła się kilka lat wcześniej do nowoczesnego kompleksu biurowego. Sprawdźmy archiwum miejskie, powiedziała Anna do swojego młodego partnera, sierżanta Michała Szyszki. Musimy znaleźć wszystkie informacje o tej firmie i jej właścicielach. W archiwum miejskim Anna dowiedziała się, że Nowa Warszawa Speakers OO została założona w 1992 roku przez Marka Kowalskiego, bez związku z Anną, i jego partnera biznesowego, Zbigniewa Rutkowskiego. Firma zajmowała się remontami i budownictwem, szczególnie aktywna była w latach 1994-1998, kiedy Warszawa przechodziła intensywną modernizację. Rutkowski, Anna zamyśliła się. To nazwisko jest mi znajome. Sierżant Szyszka sprawdził bazy danych. Komisarz Zbigniew Rutkowski to brat Andrzeja Rutkowskiego, tego komisarza, który przejął pani sprawę w 1996 roku. Anna poczuła, jak serce bije jej szybciej. To nie może być przypadek. Tego wieczoru Anna postanowiła odwiedzić Andrzeja Rutkowskiego. Był już na emeryturze, mieszkał w małym domku na przedmieściach Warszawy. Gdy otworzył drzwi i zobaczył Annę, jego twarz wyraźnie się zmieniła. Anna, co tu robisz? To oficjalna wizyta? Andrzej, musimy porozmawiać o sprawie z 1995 roku, o zaginionych cheerleaderkach. Rutkowski wpuścił ją do środka, ale był wyraźnie niespokojny. Jego salon był skromnie urządzony. Na ścianach wisiały zdjęcia z czasów służby w policji. Andrzej, czy twój brat Zbigniew miał coś wspólnego z firmą Nowa Warszawa? Rutkowski usiadł ciężko w fotelu. Przez długą chwilę milczał. Anna, ta sprawa była zamknięta 20 lat temu, ale teraz mamy nowe dowody. Znaleźliśmy rzeczy dziewczyn i zdjęcia, które mogą wskazywać na twojego brata. Rutkowski westchnął głęboko. Zbigniew zawsze był trudnym człowiekiem. W latach 90. robił różne interesy. Nie wszystkie były uczciwe. Co wiesz o tych dziewczynach? Zbigniew powiedział mi kiedyś, że poznał je przypadkowo. Były młode, naiwne, marzyły o karierze w showbiznesie. Obiecał im pomoc, kontakty w branży rozrywkowej. Anna czuła, że zbliża się do prawdy. Co się stało tamtej nocy? Rutkowski wstał i podszedł do okna. Zbigniew zorganizował dla nich sesję zdjęciową w swojej firmie. Powiedział, że to będą zdjęcia do portfolio, że ma kontakty z agencjami modelek. Dziewczyny były podekscytowane, ale coś poszło nie tak. Zbigniew miał problemy z alkoholem i narkotykami. Tamtej nocy był pod wpływem. Dziewczyny chciały odejść, gdy zrozumiały, że to nie jest normalna sesja zdjęciowa. Doszło do kłótni. Anna usiadła na brzegu krzesła. Co dokładnie się stało? Zbigniew powiedział mi, że było to wypadek. Kłócili się. Dziewczyny chciały wyjść. On próbował je zatrzymać. Jedna z nich upadła, uderzyła głową. Reszta panikował, nie wiedział, co robić. Gdzie są teraz? Rutkowski odwrócił się od okna. W jego oczach były łzy. Zbigniew je pochował. Na terenie starej fabryki na Pradze. Tej samej, w której ten Amerykanin znalazł ich rzeczy.
Anna poczuła mieszankę ulgi i smutku. Po 20 latach wreszcie poznała prawdę. Dlaczego mi nie powiedziałeś wcześniej? Bo to był mój brat, Anna. Wiem, że to było złe, ale to była inna epoka. Wszystko się walił, system, prawo, moralność. Myślałem, że mogę go chronić, że może się zmieni. Gdzie jest teraz Zbigniew? Umarł 2 lata temu. Rak płuc. Do końca nosił ten ciężar. Następnego dnia Anna z zespołem kryminalistycznym pojechała na teren starej fabryki. Użyli georadaru do przeskanowania terenu wskazanego przez Andrzeja Rutkowskiego. Po 3 godzinach poszukiwań znaleźli to, czego szukali. Szczątki 3 młodych kobiet zostały znalezione w prowizorycznym grobie pod starą betonową płytą. Ekspertyza potwierdziła, że to były zwłoki Kasi Nowak, Magdy Wiśniewskiej i Ani Kowalczyk. Anna zadzwoniła do rodzin dziewczyn. Po 20 latach niepewności wreszcie mogły pochować swoje córki i zacząć proces żałoby. Przynajmniej teraz wiemy, powiedziała Maria Nowak, matka Kasi, przez telefon. Przez te wszystkie lata miałam nadzieję, że może żyją gdzieś, że może kiedyś wrócą. Teraz mogę się pożegnać. Mark Thompson został w Warszawie na pogrzeb dziewczyn. Jego projekt fotograficzny przekształcił się w coś znacznie większego, dokumentację końca jednej z najdłuższych nierozwiązanych spraw w historii warszawskiej policji. To pokazuje, jak bardzo zmieniła się Polska, mówił do Pauliny podczas ceremonii pogrzebowej. W 1995 roku system sprawiedliwości nie był w stanie poradzić sobie z takimi sprawami. Korupcja, nepotyzm, brak zasobów. Ale ludzie jak komisarz Kowalska nigdy się nie poddali. Anna Kowalska stała na cmentarzu, patrząc na 3 białe trumny. Po 20 latach wreszcie mogła zamknąć tę sprawę. W kieszeni trzymała ostatnie zdjęcie dziewczyn, to, które zrobił im Piotr Zalski tamtego październikowego wieczoru 1995 roku. 3 uśmiechnięte twarze, pełne nadziei i marzeń. Przepraszam, że tak długo to trwało, szeptała, ale wreszcie jesteście w domu. Andrzej Rutkowski został aresztowany za utrudnianie śledztwa i ukrywanie przestępstwa. Podczas procesu przyznał się do wszystkich zarzutów i wyraził skruchę za swoje działania. Przez 20 lat żyłem z tym ciężarem, powiedział na sali sądowej. Każdego dnia myślałem o tych dziewczynach i ich rodzinach. Wiem, że nic nie może naprawić tego, co zrobiłem, ale przynajmniej teraz prawda wyszła na jaw. Historia Kasi, Magdy i Ani stała się symbolem zarówno ciemnych stron transformacji Polski lat 90., jak i determinacji ludzi takich jak Anna Kowalska, którzy nigdy nie przestali walczyć o sprawiedliwość. Mark Thompson opublikował książkę fotograficzną zatytułowaną Hidden Warsaw Stories from the Transformation, w której poświęcił cały rozdział tej sprawie. Jego zdjęcia starej fabryki, gdzie znalazł rzeczy dziewczyn, stały się jednym z najbardziej przejmujących dokumentów tej historii. Paulina Kowalczyk została dziennikarzą śledczą i specjalizuje się w zimnych sprawach z lat 90. Ta historia nauczyła mnie, że prawda zawsze znajdzie sposób, żeby wyjść na światło, mówi. Czasami trzeba czekać 20 lat, ale sprawiedliwość w końcu zwycięża. Anna Kowalska przeszła na emeryturę rok po rozwiązaniu sprawy. W jej ostatnim wywiadzie dla mediów powiedziała: Kasia, Magda i Ania były dziewczynami z nadzieją w oczach, które żyły w trudnych czasach. Ich historia przypomina nam, jak ważne jest, żeby nigdy nie zapominać o tych, którzy zniknęli i żeby zawsze walczyć o prawdę bez względu na to, jak długo to trwa. Na grobie trzech przyjaciółek stoi skromny pomnik z napisem Kasia Nowak, Magda Wiśniewska, Ania Kowalczyk, nastolatki, które marzyły o przyszłości. 1978-1995. Nigdy niezapomniane. Co roku w rocznicę ich zniknięcia ktoś kładzie na grobie niebiesko-białe kwiaty w kolorach ich strojów cheerleaderek.